Tym razem koledzy z Japonii się postarali. Szrot czy drop z Mega Dream ex, czyli tegorocznego High Class setu, w którym ja osobiście szukam Gengara. Wiadomo, jest to najlepszy Pokémon, ale nie pogardzę też Dragonite'em, Enem oraz Mega Charizardem, którego wersję angielską mam już z Ultra Premium Collection Boxa, ale na pewno ładnie prezentowałyby się w duecie. W samym boksie znajdziemy 10 boosterów, z czego gwarantowane są 3 art rare'ki, jeden full art z itemem i jedna karta nowego typu Mega Attack Rare, przykładowo taki Charizard, którego pokazywałem wcześniej. Od świrów, które otworzyły już 200 boksów z tego dodatku, możemy dowiedzieć się, że najrzadsze karty typu SAR trafiają się mniej więcej co 3 boksy. A jak ktoś ma farta, może nawet trafić znanego już na przykład z Terastal Festival EX Godpacka. Tutaj taki Godpack zawiera jedną kartę AR, 5 kart Mega Attack Rare oraz 4 karty SAR. No nie powiem, chciałbym kiedyś coś takiego ustrzelić ze swojego boksa, jak widzicie, nie tym razem. Dajcie znaka, czy wy też planujecie otwierać tego boksa, albo może już go otwieraliście i wypadło wam coś ciekawego. Jeśli tak, to pochwalcie się swoimi dropami w komentarzach. A teraz końcówka boksa.
Bruh.
Trochę słaby ten boks. 100 lajków i lecimy z kolejnym.